Hej, a tu ja, KordessPL i dzisiaj pokażę wam, jak zmienić wygląd strony Robloxa z białego na czarny. A z uwagi, że wiele osób tego nie wie, to przechodzimy do odcinka. Po pierwsze, jak jesteście na stronie Home, na stronie Robloxa, przechodzicie tutaj, klikacie na to kółko zębate, potem Settings, czyli ustawienia. I tutaj, jak macie zakładkę Theme w Account Info i wiem, że pewnie nie powiedziałem tego poprawnie z akcentem, ale trudno. I tutaj klikacie na to i zmieniacie na Dark. I w tym momencie Save. Zapisało się. I w ten oto sposób macie czarnego Robloxa. Więc jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie lajka, suba, komentarz, a z uwagi, że 70% z Was nie subskrybuje, a niedługo będzie nas już 50, to naprawdę kliknijcie ten czerwony przycisk na dole, bo tylko cymbały tego nie zostawiają, lol. Więc elo!